Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Oczywiście na początku są pozdrowionka i tym razem pojawiło się pytanko. Pytanko brzmi na nowy sposób na zarobek plus 80 plus 90. Jeżeli chodzi o nowy sposób na zarobek, to raczej zbyt wiele nie podpowiem. Powiedziałabym, że stare, dobre metody są najlepsze, także polecam przede wszystkim spróbować sił w resellu. Jeżeli nie, to exp po prostu na magmach czy w innych miejscach, gdzie dropią fajne itemki i na przykład później zamiast sprzedawać, próbować łączyć rasy czy coś w ten deseń. A ostatnia taka moja rada, to może spróbujcie hazardować EQ, którego widzicie, że jest mało na rynku. Ja na przykład mało widzę na low levele dla mistrza, tak na pewno nie jest zbyt wiele, jeżeli chodzi też o EQ takie 55 plus dla maga, nie wiem jak z innymi klasami, także warto się poorientować, czego nie ma po prostu na rynku, spróbować wydropić, wytworzyć, zdobyć jako nagrodę z CP czy czegoś tam i po prostu próbować hazardować, ulepszać, robić po prostu czyste EQ. Takie moje, słuchajcie, na chwilę obecną są rady. A jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek, to od razu mówię, że jest to <laughs> troszeczkę pokręcony odcinek, jeden wielki bałagan, który starałam się jednak w miarę uporządkować, z tego względu, że jak wiecie lub nie wiecie, ja staram się teraz zrobić mega porządek, jeżeli chodzi o moje nagrania. Mam tego po prostu zbyt wiele na dysku, to mi zajmuje jakieś 70% chyba dysku, o ile się nie mylę. I po prostu doszłam do momentu, gdzie nie mam pamięci na swoim laptopie, więc przeglądam wszystkie stare nagrania, przeglądam wszystkie nagrania, które mam jeszcze do zmontowania. I tak wyszło, że zebrałam tyle, ile zebrałam tych dziennych skrzyneczek. Wydaje mi się, że każdy dzień jest, ale jeżeli któregoś brakuje, to przepraszam. Niektóre są nawet po 4-5 razy, niektóre po raz czy po dwa razy. Dlatego, tak jak mówię, mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza i życzę miłego oglądania.
Honey, I'm a perfect 10. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. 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 Whoa. Honey, I'm a perfect 10. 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 Oh, yeah, I've disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. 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 Oh.
I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, pack my life inside a car, hit the road and drive real far. Put that record on we like.
Oh, I'm dreaming of you, I dream of a new night. Ooh, fighting the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close, you could ride this fire. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. You can't wait to see me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake alone at night. Oh, pack your life inside a car. Forget the world and drive real far. Put that record on again. Oh, my love, it's you and I. Close, close, you could ride this fire. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. Ooh, I'm dreaming of you, I dream of a new night. Ooh, fighting the dark till we see the sunlight. My love, it's you and I. Close, close, you could ride this fire. So reach for the stars, 'cause we're aiming high. I can't wait to leave this town. I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down.
I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down.
On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. I won't look back.
Także to by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Jeżeli komuś się spodobało, to bardzo proszę o łapencję w górę. Dajcie oczywiście znać, co sądzicie o, powiedzmy, że tym dropie, nie będę mówić już miesięcznym czy jakimś tam. Po prostu, co sądzicie o tym dropie, który przed chwilą widzieliście. No i jeżeli jest ktoś tutaj nowy, to oczywiście serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia dzwoneczka. To naprawdę wiele dla mnie znaczy i wiele na YouTubie mi po prostu pomaga. No i oczywiście, jeżeli chcesz wylądować w takich pozdrowionkach, które były na początku, to zostaw komentarz, hashtag dzwoneczek. Jak sprawdzę, że faktycznie subskrybujesz mój kanał, a żebym mogła sprawdzić, to trzeba, żeby subskrypcje były na publiczne, to wtedy po prostu umieszczę takie pozdrowionka w którymś z odcinków. No i jeżeli masz jakieś konkretne pytanie, to oczywiście też postaram się je umieścić i na nie odpowiedzieć w danym filmie. Także to na tyle. Trzymajcie się, pa pa!